Wyjątkowość Siplast Primera Szybki Grunt S B S znajduje potwierdzenie we wszechstronności jego zastosowań. Głęboka penetracja powierzchni sprawia, że idealnie nadaje się do zabezpieczania fundamentów ścian i piwnic oraz innych elementów budynku stykających się z gruntem bądź z wodami opadowymi. Siplast Primer Szybki Grunt S B S doskonale sprawdza się również w gruntowaniu betonowych powierzchni balkonów i tarasów. Znajduje także powszechne zastosowanie w gruntowaniu nowych powierzchni pod każdy rodzaj pap asfaltowych. Doskonale sprawdza się przy renowacji starych pokryć dachowych, oczyszcza i gruntuje podłoże pod wszystkie rodzaje pap. Oprócz powierzchni betonowych, Siplast Primer Szybki Grunt S B S bardzo dobrze zabezpiecza obróbki blacharskie, zwiększając siłę przyczepności mocowanych do nich pap zgrzewalnych. Wysokie właściwości penetracyjne Siplast Primera sprawiają, że idealnie nadaje się do impregnowania powierzchni drewnianych, szczególnie tych, które narażone są na kontakt z gruntem i wilgocią. Siplast Primer Szybki Grunt S B S zapewnia doskonałe zabezpieczenie antykorozyjne gruntowanej powierzchni, dlatego sprawdza się przy zabezpieczaniu stalowych ogrodzeń. Zabezpieczenie antykorozyjne gruntowanej powierzchni sprawia, że Siplast Primer znalazł również zastosowanie do zewnętrznego gruntowania gnojowic oraz kręgów betonowych. Wyjątkowe właściwości Siplast Primera Szybki Grunt S B S, a przede wszystkim gwarancja głębokiej penetracji gruntowanego podłoża sprawia, że jest to uniwersalny środek do gruntowania powierzchni z betonu, drewna i stali. Siplast Primer Szybki Grunt S B S jest bezkonkurencyjny cenowo. Ponad siedem razy szybciej schnie. Ma ponad trzykrotnie większą wydajność. Zapewnia ponad dwa i pół raza większą penetrację. Gwarantuje dwudziestokrotnie lepszą trwałość. Siplast Primer to lider w dziedzinie środków do gruntowania na rynku polskim, który we wszystkich istotnych parametrach wyprzedza konkurencję kilkukrotnie. Wykorzystaj to!